Najnowsza edycja programu Rolnik szuka żony powoli zmierza w kierunku najważniejszych rozstrzygnięć. Po pierwszych randkach z poprzedniego epizodu trzydziestodwuletni Rafał miał kilka faworytek, wśród których zdecydowanie znalazła się Magdalena. Problem w tym, że w toku randki uczestniczka show zapomniała mu przekazać istotnych wieści na swój temat. W jedenastym sezonie produkcji już wyszło raz na jaw, że jedna z kandydatek zataiła istotne informacje na swój temat przed innym rolnikiem. Fani programu otwarcie zastanawiali się więc, jak poważny okaże się sekret Magdaleny. Wśród popularniejszych teorii znalazła się ta dotycząca posiadania dzieci przez kobietę. Producenci hitowego formatu T V P przed premierą trzeciego odcinka mocno podkręcali atmosferę przed sceną z udziałem Rafała i Magdaleny. Zdaniem większości komentujących z dużej chmury polał się jednak mały deszcz. Okazało się bowiem, że kandydatka rolnika żyła wcześniej w siedemletnim związku małżeńskim, który skończył się rozwodem. Na wieść o wcześniejszym związku Magdaleny rolnik z Radzanowa nie zareagował wielkim wybuchem emocji. Nie krył natomiast zaskoczenia i czuł się oszukany, bo jego partnerka do gry nie napisała tak istotnej informacji w liście. Z drugiej strony przyznał jednak, że wtedy zapewne nie zaprosiłby jej do programu. A do tej pory dogadywali się na tyle dobrze, że zaprosił ją też na swoje gospodarstwo. Mogę mieć ślub kościelny, nie mam dzieci, mam czystą kartę, zapewniła Magdalena, na co reszta siedzących w pobliżu kandydatek zareagowała zaprzeczeniem, to nie jest trochę czysta karta, dało się usłyszeć z ich ust. Właśnie postawa damskiej loży szyderców najbardziej zaszła za skórę fanom programu, choć pojawiają się też głosy zarzucające Magdalenie kłamliwość.